Chyba wszystkim nam zależy na ochronie środowiska. Leży nam na sercu to, w jakich warunkach żyjemy, czy kolejne pokolenia będą miały wodę, zielone lasy, bujne łąki, będą miały gdzie wypoczywać w czasie wakacji. Jak napisać o tym fascynującą książkę? Oto odpowiedź. Hydrozagadka. Kto zabiera polską wodę i jak ją odzyskać? To po części reportaż śledczy, a po części świetny rys historyczny Jana Mencwela, który zabiera nas w podróż po Polsce. O kryzysie klimatycznym, o tym, jak ociepla się klimat, słyszymy już od lat, słyszymy na okrągło. Ponad 20 lat temu ekolodzy na całym świecie wszczęli alarm. Ta książka opisuje naszą bezpośrednią, bliską okolicę. Zabiera nas Jan Mencwel między innymi na Mazowsze, na Kurpie, zabiera nas na Podkarpacie, zabiera nas na Dolny Śląsk, nad Odrę, gdzie wydarzyła się w zeszłym roku niesławna katastrofa na rzece, o której myślę wszyscy słyszeli, i próbuję zgłębić temat, jak tak naprawdę wygląda obieg wody w środowisku i czy jest on na chwilę obecną wystarczający. No, niestety symptomy są bardzo niepokojące. Polska wysycha, Polska pustynnieje. Jan Mencwel idzie do ekologów, idzie do hydrologów, idzie do specjalistów rozmaitych dziedzin zapytać, jak możemy temu przeciwdziałać. Odpowiedzi znajdziecie w tej książce. Ta książka przynosi nadzieję, ale też pokazuje skalę tego niebezpiecznego zjawiska. Przynosi również mnóstwo fantastycznych ciekawostek, na przykład takich jak to, że za jakość wody dla miasta stołecznego Warszawy odpowiadają małże, które od pewnego czasu wykorzystuje się w badaniu na bieżąco jakości wody, która ostatecznie płynie w naszych kranach. Jakie gatunki ptaków, których życie bardzo zależy od równowagi wodnej w środowisku, są na wymarciu. Jak możemy temu przeciwdziałać? To wszystko przeczytacie w tej książce. Jest to fascynująca lektura, napisana z werwą, brawurowo, Świetna reporterska opowieść, koniecznie do czytania nad wodą, gdzie, myślę, docenimy to, o czym pisze w swojej książce Jan Mencwel. To nasza kolejna książka na lato. Polecamy.